Pozwól mi uczestniczyć dziś w tym wszystkim, czym będzie wypełniony ten dzień. Zapraszaj mnie do udziału w każdej czynności. Rozmawiaj ze mną, radź się, dziel. Pragnę przygotować Cię na dzień mojego przyjścia. Bądź święta przez obcowanie ze mną, przez oczekiwanie ciągle głębszej jedni ze mną. Przyjdę do Ciebie w Twej duszy i przyjdę w drugim człowieku. Zauważ mnie i rozpoznaj. I otwórz przede mną wnętrze Twego serca. Pozwól wejść i zamieszkać jeszcze pełniej, jeszcze mocniej. Niech zmartwychwstanie w Tobie wszystko, co tkwi w głębinach Twej duszy. Niech będzie ożywione, niech wzrasta i owocuje na chwałę Ojca, bo dla Niego w każdym z was złożyłem skarby Królestwa. Odkryj je i pomnażaj w sobie, w braciach. Z Księgi Syracha. Dobre uczynki. Jeśli chcesz dobrze czynić, zważ, komu masz czynić, a będą ci wdzięczni za twe dobrodziejstwa. Nie spełniłam Twej prośby, Jezu. To nic. Ja znam ludzkie słabości. Teraz jesteś ze mną. Bądź tak zapatrzona, zasłuchana. Nie płacz, dziecko. Ja cię kocham i przecież nie mam do ciebie żalu. Wiem, że moje prośby i rady tylko w części są spełniane. Ja daję je na wyrost, by wskazywały drogę i cel w formie doskonałej. Staraj się je spełniać i przychodź do mnie ze swoją niemocą. Ja wszystko przyjmę, przemienię, uświęcę. Wszystko, co czynisz, jest na moją chwałę. Wielkanoc. Zostaliśmy sami, Jezu, a było tylu.
Zawsze jesteśmy sami. Przecież wiesz, że twoja samotność jest całkowita, nawet w rozgwarze wielu ludzi. Wiem i czasem cierpię z tego powodu, bo ty bywasz ukryty, a ja pozostaję sama i tęsknota pali serce. Tęsknota za tobą, Jezu. Zachowałem cię dla siebie i twoja dusza pozostała czysta, choć wiele dróg przeszłaś. Z księgi proroka Ozeasza. I jak topola rozpuści korzenie, rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne. Woń jego będzie jak woń Libanu.